Dzień dobry, witam na kanale Janusz Waluś. Cóż, w poprzednich tych rozmawiałem, mówiłem o Afryce Południowej, o klimacie, o stosunkach międzyludzkich. Dziś chciałbym wspomnieć, podjąć temat mojej pracy, utrzymania się, z czego się utrzymywałem. Więc oryginalny po prostu projekt to z naszej fabryki kryształów, huty odlewów kryształowych. Mówiłem o szkle użytkowym, jak kieliszki, karawki, popielniczki, tego typu historie, które były robione z, z kryształu, ręcznie dmuchane z kryształu ołowiowego i w kontenerach transportowane do Afryki Południowej i, i szlifowane w Homelandzie Qwaqwa, jakieś trzysta dwadzieścia kilometrów od Johannesburga. No było, prosperował ten interes do pewnego stopnia, no ale po prostu Afryka Południowa nie była w tym okresie dużym rynkiem zbytu na szkło kryształowe. W związku z tym to po prostu z, z biegiem czasu okazało się, że nie, nie ma, nie ma wystarczającego rynku zbytu, żeby rzeczywiście utrzymać się w tym. Interes ten został zlikwidowany. Ja po, po innych różnych zajęć próbowałem, głównie sprzedaży szkła kryształowego z innych nawet firm robiących jeszcze kryształy w Afryce Południowej. No, znałem się na, na szkle kryształowym, byłem zawodowo w tym kierunku kształcony, trenowany, więc mogłem, mogłem to robić. No nie, nie było, nie było najgorzej, mogłem się z tego utrzymać. No, no ale w sumie, cóż, po jakimś, jakichś dwóch, trzech latach te, tego typu zajęciach zacząłem pracować jako Kierowca zawodowy ciężarówek, jak to się mówi, tirów w tym, bo jeździłem po całej Afryce Południowej, po Zimbabwe, Botswanie. Poznałem dużo różnych nowych miejsc, praktycznie całe południe Afryki. Była to praca, owszem, ciężka i odpowiedzialna, ale lubiłem tego rodzaju pracę. Zawsze lubiłem prowadzić samochód. Byłem nawet w swoim czasie w Polsce, byłem zaangażowany w jazdę sportową, rajdy i wyścigi w latach siedemdziesiątych. Więc ta praca mimo wysiłku i, i nie najlepszych zarobków, ale lubiłem tą pracę, podobała mi się i w ten sposób pracowałem no, no do momentu, do momentu mojego aresztowania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. No więc mówimy o czasach w Afryce Południowej, kiedy jeszcze, kiedy wykonywałem tą pracę kierowcy, był, był to kraj bezpieczny, kraj spokoju. No, może trochę, trochę przesadziłem już w dziewięćdziesiątym trzecim i ten, już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, siódmego zaczynały się poważne zamieszki i osłabienie po prostu bezpieczeństwa tak w miastach, jak i w wiejskich obszarach, jak również na drogach. Zdarzały się napady, porwania, tego typu historie. Narastała po prostu przestępczość w latach, od połowy lat osiemdziesiątych. Kraj był coraz bardziej niestabilny z, z powodu nie, niekonsekwentnej e, polityki rządu e, i ówczesnego rządu i uginania się pod presją światową. A niestety e, po prostu największy problem był w tym, że reszta świata nie była w stanie zrozumieć problemów Afryki Południowej i było Była bardzo duża presja w tym o reformy, o danie prawa głosu czarnym. No a wiadomo, że przy daniu głosu czarnym wylądujemy z niczym innym, tylko z czarnym rządem i wylądujemy tak samo jak reszta krajów Afryki. No więc w związku z tymi wszystkimi załagodzeniami ze strony rządu, ograniczeniami sił policji i, i, i działania, przestępczość zaczynała się rozwijać bardzo szybko. Bo tak w, w miastach, jak w regionach wiejskich, jak na drogach. No bo tu dodam na marginesie, że już mówimy o późniejszych czasach, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do chwili obecnej zostało zamordowanych co najmniej trzy tysiące farmerów. To jest bardzo konserwatywna ocena, po prostu nie, nie chcę wyskakiwać ponad te figury, chcę, żeby te cyfry, chcę, żeby to było po prostu realne, żeby w niczym nie było żadnej przesady. Więc w związku z tym, cóż, na tego typu zrobiły się przestępstwa jak porywanie. Porywanie na skrzyżowaniu po prostu, jeżeli zatrzymał się ktoś na czerwonym świetle, mógł się liczyć z tym, że ktoś podejdzie z pistoletem i każe wysiadać z samochodu, przejmuje samochód. Gorsza alternatywa, porwanie osobnika czy osobniczki razem z samochodem. Wymaganie okupu później przy porwaniu i tego typu historie, i to stało się coraz bardziej nagminne. To były ten, to były przestępstwa miejskie, natomiast jeżeli chodzi o farmy, no to były napady na farmy. Jeżeli chodzi o Afrykę Południową, faktycznie większość farm należała do białych i, by, i były, no i do pewnego stopnia są, dopóki jeszcze nie są zrabowane od farmerów przez obecny rząd. Były to farmy o pokaźnej wielkości. To mówimy o tysiącach hektarów.
Setkach hektarów, a często o, o tysiącach hektarów. Przeważnie pracownicy farmowi, czarni pracujący na farmach, dostają od farmera akomodację, zamieszkanie w budynkach. Na farmie, na której ja byłem w okresie mojego warunkowego zwolnienia. Bardzo przyzwoite budynki, bardzo czyste i dobrze utrzymane. Również jedzenie otrzymują od farmera, produkty rolne i oczywiście pensje w zależności od, od stanowiska i, i od, od ilości świadczeń właśnie w naturze, które daje farmer, jaka ilość produktów żywnościowych i utrzymanie, więc po prostu zgodnie z tym wynagrodzenie pieniężne było zrównoważone na tym i, i co, cóż, zjawisko nastąpiło takie, że bardzo dużo tych, bardzo często ci pracownicy farmowi bardzo zadowoleni ze swojego bytu i ten, i tego rodzaju układów, ale byli terroryzowani przez czy to przestępców politycznych, terrorystów, czy normalnych kryminalistów, żeby udzielić informacji, jak najłatwiej napaść na farmę, jakie są zwyczaje farmera, czy wychodzi z bronią, czy bez, gdzie jest broń, tego typu informacje. No one były osiągane w ten sposób, że przeważnie grozili tymże pracownikom farmowym ich własnym życiem albo życiem ich rodzin. To były, to były przestępstwa tego rodzaju, więc ogólnie kraj zaczynał się z powodu właśnie z, z, z złagodzenia prawnych działań policji i ten, zaczął się kraj ześlizgiwać powoli w anarchię.
To spowodowało po prostu wytworzenie się partii opozycyjnej przeciwko partii rządzącej, która chciała po prostu do wywrzeć nacisk na rząd, żeby zabezpieczyć bardziej bezpieczeństwo obywateli, tak zresztą białych, jak i czarnych, bo czarni byli bardzo często ofiarami przestępstw tego rodzaju. Więc tu na, nastąpił taki moment kryzysowy. No oczywiście rząd wprowadził wprawdzie stan wyjątkowy, ale znowu e, e, prawa policji czy zakres działania policji był bardzo ograniczony. W związku z tym robiliśmy, co, bo po prostu się zacząłem działać w ramach partii opozycyjnej, widząc, co się dzieje, i robiliśmy wszystko, żeby ukrócić tego typu politykę rządu i polityka, która tylko mogła prowadzić do przejęcia władzy przez terrorystyczną organizację A N C, co zresztą niestety później się stało. Reasumując o mojej działalności politycznej, opowiem w, na, w następnym programie, w którymś z programów. Natomiast chciałbym w tej chwili zarekomendować Państwu książkę również z wydawnictwa De Regio, książkę pana Philippa de Villiers, który był wysokim urzędnikiem w Unii Europejskiej. Jego bardzo ciekawe opracowanie pod tytułem Kiedy opadły maski. Bestseller o korzeniach Unii Europejskiej. Bardzo ciekawa rzecz do przeczytania i, i można się bardzo wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć i zrozumieć. Dziękuję.